Panie dyrektorze, jesteśmy w Złakowie Kościelnym na Pograjce. Skąd pomysł na taką właśnie imprezę i skąd pomysł na takie zespoły?
No muszę powiedzieć, że temat akurat takich zespołów i takiej muzyki mi już od dawna chodził po głowie. No nie było okazji, nie byłem dyrektorem Centrum Kultury przede wszystkim, e, a teraz jakby można to, to wykorzystać i no proszę bardzo. To jest muzyka źródeł, to jest muzyka, którą sami twórcy nazywają muzyką in crudo, czyli sięgającą faktycznie autentycznej wiejskiej muzyki, tak jak rzeczywiście na wsiach się grało. Wszyscy oni mają swoich mistrzów, uczyli się od mistrzów, tych autentycznych mistrzów grających rzeczywiście na wsiach. No i chcieliśmy, że tak powiem, właśnie w tym miejscu, w Złakowie, tutaj nieoceniona wręcz rola pana Jarosława Kaby. W zasadzie razem z nim narodził się tutaj ten pomysł tego miejsca i tego koncertu tutaj właśnie, w tej oprawie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.